Cześć strzelce, kochane, witajcie na moim kanale. Bardzo dziękuję, że tutaj jesteście. Dziękuję za wszystkie lajki, komentarze, subskrypcje, kochani, wszystkie są mile widziane. Dobra, e, kochani, pamiętajcie, jeśli to czytanko z wami nie rezonuje, sprawdźcie ascendent bądź księżyc. No, tak jest. E, talie są, kochani, dwie przetasowane. I jak zwykle, słuchajcie, robimy sobie tygodnióweczkę na przyszły tydzień, tydzień czterdziesty piąty, od siódmego do trzynastego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego. No i jak zwykle zobaczymy sobie, kochani, jaka jest energia główna, co idzie do przyszłości, co jest w waszych głowach, co przyniesie najbliższa przyszłość, jak tam związki, niespodzianka, praca, finanse, wynik bądź rada, moje kochane strzelce. Okej, poproszę energię główną dla strzelca. Uuu, hmm, hmm, hmm. Dobra, pięć kielichów, kochane strzelce. Pięć kielichów, czyli w którą stronę idziemy? Zobaczmy. <laughs> Trzy miecze. <clears throat> Okej. Dobra, kochane strzelce, pamiętajcie, to jest tylko jeden tydzień, dobra? I czasami tak jest, że trzeba się wypłakać, ok? Cokolwiek się zadzieje w tym tygodniu, słuchajcie, cokolwiek ta pełnia z ósmego listopada wam przyniesie, strzelce, pamiętajcie, tak miało być, ok? Słuchajcie, nie będę ukrywać, pewnie wy też już wiecie, że pięć kielichów to jest taka trochę smutna energia, co? Yy, energia to jest, słuchajcie, taka yy, smutku, żalu, żałoby. Wiecie? To jest taka energia, która sprawia, że spoglądamy w przeszłość i myślimy sobie, o, dlaczego to się wydarzyło? Dlaczego Marian tak powiedział? Dlaczego Zocha tak zrobiła? Jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, że e, może w świecie dojść do czegoś takiego, jakiejś, jakiegoś skandalu i to sprawi, że strzelce nie będą się za bardzo fajnie czuły w przyszłym tygodniu, ok? E, kochani, dobra. Tak samo tutaj mamy, nie? Trzy miecze. Idąc negatywną stroną tej energii, to można powiedzieć, że dojdzie do jakiegoś złamanego serca. Że ktoś wam powie, słuchajcie, jakąś tam niemiłą rzecz, kochane strzelce. Ale też może dojść do takiej sytuacji, że to trzy miecze to też są, słuchajcie, te ideologie, to jest to, w co wierzymy, to jest coś, co strzelczyk kocha i szanuje, prawda? To jest, to jest, to jest ten, jak świat, prawda, wygląda, to jest to. I może właśnie się zadziać coś w tym świecie, tak ogólnie, słuchajcie, co sprawi, że strzelczyki nie będą się za bardzo fajnie czuły. Ale hmm, jeśli pójdziemy tą taką pozytywną stroną tej karty, tej energii, kochani, to Możemy, słuchajcie, dojść do innych wniosków. Między innymi, e, słuchajcie, pięć kielichów mówi mi o, mówi mi, wiecie o czym? O odnawianiu kontaktów z przeszłości. Może tak było, bądź, słuchajcie, przy tym może jakimś, może, może strzelec będzie właśnie tam ucinał jakieś kontakty z przeszłości, ale generalnie pięć kielichów mówi o tym, że słuchajcie, kochane strzelce, i myślę, że tak, idźmy tym tropem, że może, słuchajcie, dojdzie do spotkania, może strzelec pojedzie, spotka się ze znajomymi z pracy, których dawno nie widział, bądź z jakimiś znajomymi, których dawno nie widział. Ogólnie, nie muszą być z pracy. No i słuchajcie, i dojdzie do jakiejś fajnej rozmowy od serca z tymi znajomymi yy, i generalnie będziecie wymieniać fajne pomysły, fajne idee i będzie fajnie. Jest to takie miłe spotkanie. Też słuchajcie, pięć kielichów mówi nam o miłej niespodziance. I, i patrząc na tę kartę tutaj, może się, słuchajcie, jakaś może miła niespodzianka do Was przyjdzie w tym tygodniu, e, która, słuchajcie, cały tydzień Wam zajmie. E, ta niespodzianka trafi prosto do Waszego serca. Także słuchajcie, kochani, zobaczymy zaraz, co to może być, dobra? E, zatem, kochani, co idzie do przeszłości? Co idzie do przeszłości? Co idzie do przeszłości? Bądź co z przeszłości może wpływać na strzelca w tym tygodniu? No. Co idzie do przeszłości? Trzy buławy. No, kochani, trzy buławy to jest podróż. To jest podróż w interesach, ale nie tylko. Może tak było, że strzelec gdzieś pojechał, może w rodzinne strony i tam właśnie ktoś sprawił mu przykrość. <laughs> Niekoniecznie. Yy, no, mamy króla kielichów. No, słuchajcie, może tak było, że może strzelec, słuchajcie, dostaliście jakąś radę. E, radę od jakiegoś e, lwa, bądź raka, ryby, bądź skorpiona, ok. E, radę, która, mm, słuchajcie, która rozjaśniła Wam tam sytuację, tą sytuację, w której się teraz znajdujecie, wiecie. Trzy buławy to jest fajna energia, to jest energia tego, że my chcemy iść do góry, chcemy się piąć i chcemy pracować nad czymś fajnym dla nas, nad naszym pomysłem, słuchajcie. I ten pomysł jest dobry dla nas. Także ja myślę, kochane strzelce, że e, po prostu w tym tygodniu będziecie szli gdzieś tam, słuchajcie, do przodu. No. Razem z tym waszym planem. Mhm. Też, słuchajcie, przy królu kielichów nabieramy dystansu do pewnych rzeczy. Także może być, że cokolwiek tam się, słuchajcie, strzelczyki wydarzy, wy nabierzecie dystansu do tego, wiecie, nie będziecie tak już siedzieli emocjonalnie w tym. Mimo iż mamy energię główną pięciu kielichów, ja myślę, że może wy wyjdziecie, słuchajcie, na prostą po tej sytuacji. No. Co tam jest w waszych głowach, kochane strzelce? Mhm. No, zobaczcie. Dziewięć buław. Wy się nie poddajecie. Wy wiecie, że coś już tam się zakańcza, że jeszcze coś się musi wydarzyć, że coś jeszcze musicie zrobić yy, i wiecie, że jesteście na właściwym miejscu i wiecie, że jesteście właściwą osobą, żeby coś tam zakończyć, jakąś waszą sytuację, no.
E, słuchajcie, dziewięć buław to jest energia tego, że jesteśmy super doświadczeni, wiecie, w czymś. E, tutaj mamy blokadę, tutaj mamy dwa miecze. Ja myślę, że kochane strzelce chcą ruszać do przodu, ale nie możecie, bo coś jeszcze musi się wydarzyć, jakaś informacja do Was przyjść, coś musicie podpisać, ktoś coś musi podpisać, żebyście mogli wiedzieć, żebyście mogli wiedzieć, w którym kierunku dokładnie iść, co? Aha, no, tak jest. Też tak może być, że e, strzelce w tym tygodniu dążą do balansu, co? Może ktoś tam wam, wam słuchajcie, coś niemiłego nie powie, powie, a wy, ym, a wy to przyjmujecie na klatę, bo nie chcecie żadnych konfliktów. No, tak też może być. Dobra, kochane strzelczyki, yy, dużo tego działania, okej, jest okej. Strzelce, zobaczmy, co przyniesie najbliższa przyszłość. Co przyniesie najbliższa przyszłość dla strzelca? Co przyniesie najbliższa przyszłość dla strzelca? Mhm. Koło fortuny, kochani. Wow. I król pentakli. No słuchajcie, będzie na wasze. <laughs> Musicie jeszcze poczekać. I to nie będzie w tym tygodniu, ale słuchajcie, pamiętajmy, że ajajaj, przy tym kole fortuny to tak jest, że jesteśmy raz na górze, raz na dole. Mhm. I tak za bardzo, jak mamy koło fortuny, to tarot tak nie za bardzo chce nam powiedzieć, prawda? Co i jak. Dlatego musimy sobie dopowiedzieć. Ale pamiętajcie, że dla niektórych koło fortuny to jest, słuchajcie, najszczęśliwsza karta w tarocie. Także cokolwiek do Was idzie, może to być, słuchajcie, jakieś yy, szczęście. <laughs> Może to być szczęście materialne, szczęście w związku. Generalnie, słuchajcie, coś, co sprawi Wam radość, ok? Kolejna sprawa przy kole fortuny jest taka, że czasami jesteśmy, słuchajcie, zagubieni, że gdzieś kluczymy, idziemy od jednego, jednej strony do drugiej, nie wiemy tak naprawdę, co zrobić. Ym, mhm. I jeszcze kolejna sprawa przy kole fortuny jest taka, że karma nadeszła, <laughs> że nadchodzi karma i że cokolwiek tam, słuchajcie, sobie nagrabiliśmy w przeszłości, będzie trzeba to odrobić, nie? Ale ja myślę, że idziemy, idąc dobrym tropem, że coś fajnego do Was idzie, strzelcy. Ale słuchajcie, dopowiedzmy oczywiście, dopowiedzmy sobie, coś mi tu spada. Dopowiedzmy sobie, kochane strzelce, co to koło fortuny może dla Was znaczyć. Yy, mhm. Koło fortuny, no.
Koło fortuny. A w ogóle, kochani, wiecie, koło fortuny to dla mnie to jest też w ogóle wasza energia, nie? A, super, rycerz kielichów. Jeżeli ktoś was obraził, to będą przeprosiny. No, to będą przeprosiny. Eee, jeśli nie, coś fajnego do was idzie, coś dobrego, coś, na co czekacie długo. No i mamy tego głupca, słuchajcie, mamy nową drogę, mamy nowy etap życia. Także, kochane strzelczyki, ten, ten tydzień to jest tylko jeden tydzień w waszym życiu. Także jak dojdzie, dojdą do was jakieś smutne wieści, pamiętajcie, że to jest tylko chwila, chwilunia. Osiem pentakli, tak, słuchajcie, i justice. Znowu mamy sprawiedliwość, kochane strzelce. Sprawiedliwość to też jest karma, prawda? Wiemy o tym. Yy, kochani, no, koło, na koło fortuny mamy to, to i to. Wiecie co? Jest okej, jest dobrze, dojdzie do naprawy stosunków. Ja, jeśli ktoś, słuchajcie, was zranił, bądź wy kogoś, a myślę, że to ktoś was, kochane strzelce, dojdzie do tej naprawy. Tutaj mamy, słuchajcie, osiem pentakli. To jest naprawa. To jest, słuchajcie, też doskonalenie się. I tak może być, że jakiś strzelec może zdecyduje się, może tak, może tak być, że jakiś strzelec zdecyduje się na naukę. Też, że może, słuchajcie, będziecie chcieli się dokształcać yy, i to przyjdzie do was w przyszłości, co? Nie, kochani, i to dokształcenie może być wam potrzebne do tego, żeby osiągnąć sukces, ale nie, jest okej, koło fortuny z tym, z tym rycerzem, yy, najmilszym rycerzem kielichów, to jest okej, wiecie, on nam zawsze coś fajnego przynosi, także słuchajcie, strzelczyki, będzie okej. Yy, związki, związki wszelakie dla strzelca, poproszę. Związki wszelakie dla strzelca. Uuu, dziesięć mieczy. Kochani, kochani. <laughs> Nie, nie wiem, czy powinnam się śmiać. Yy, tutaj mamy rydwan. No, kochani, no. I trzy miecze, i pięć kielichów, co? Yy, I, i dziesięć mieczy. No, słuchajcie, dziesięć mieczy mówi o tym, że przyjdzie jakaś jasność w związkach. Że ktoś się odezwie i powie nam, że nas nie chce. Albo, nie, to ktoś nas nie będzie chciał. Albo, słuchajcie, ktoś się odezwie i powie nam jakąś prawdę. I my już wtedy, wtedy będziemy wiedzieli, na czym stoimy, co? Możemy się poczuć, słuchajcie, w jakimś związku, jak w klatce, strzelce kochane. E, też tak może być. Kochane strzelce, też tak może być, że poczujecie się, że ktoś wam wbił nóż w plecy. Yy, mhm, mhm. Ale generalnie dziesięć mieczy przynosi nam ulgę, wiecie? dziesięć mieczy przynosi nam taką sytuację, która nam coś rozjaśnia. To przynosi nam, wiecie, myślili, myśl, myślimy nad czymś, nad kimś, nad sytuacją, myślimy i myślimy, nie możemy spać po nocach, aż w końcu coś się takiego wydarzy, że już wiemy, na czym stoimy, no, w związkach.
A nie mówiłam? Przyjdzie, słuchajcie, as mieczy. Przyjdzie. Przyjdzie wiadomość na temat związków. No. Może tak być, yy, jeśli ktoś jest w związku. Poczekajmy, zobaczmy. As mieczy to jest dobra energia, to jest rozwiązanie, wiecie? To jest rozwiązanie w punkt, to jest dla nas dobre. As mieczy jest super, szczerze mówiąc. Sześć kielichów, no słuchajcie, no dojdzie do jakichś tam przeprosin, dojdzie do... Może tak być, że... No dobra. Może tak być, że jakiś ex do was przyjdzie, będzie was przepraszał. No. A wy? Podejmiecie decyzję, która będzie dla was dobra. Znowu mamy, słuchajcie, dwie buławy i wy w siebie wierzycie. Dobrze, wierzcie w siebie. Mamy magika, uwaga na oszustów. No, słuchajcie, no. Mhm, mhm. E, tak, na związki, słuchajcie, przyjdzie... Przyjdzie wiadomość, że ktoś was chciał oszukać, że może ktoś, e, słuchajcie, wam zawadzał w jakimś waszym projekcie i przyjdzie do, przyjdzie tak, przyjdzie, słuchajcie, coś do was, no, w tym tygodniu, jakieś rozjaśnienie sytuacji, będziecie wiedzieli, blokada runie, będziecie wiedzieli, z kim macie do czynienia. Tak, no, no, coś, słuchajcie, czegoś się dowiecie w tym tygodniu i to będzie grube, ale strzelcy jest okej, ponieważ przy tej, tej dziesiątce to już jest koniec, nie? To już jest koniec, tam macie jeszcze tego, ten asa mieczy, czyli coś, coś nowego przyjdzie, czyli jakaś now, now, nowa myśl do was przyjdzie. Mhm. Jakieś rozjaśnienie sytuacji, kochane strzelce. Um, no i to może być taka sytuacja, wiecie co, związana z rodziną, no. Z rodziną, z najbliższymi nam osobami. Tak. Okej, niespodzianka. No, rycerz kielichów drugi raz nam się pojawił, czyli rzeczywiście może, może będą przeprosiny na temat jakiejś tam sytuacji. Może ktoś wobec was był niemiły, niegrzeczny, dlatego tu mamy to pięć kielichów, bo rozmyślacie o tym. Może ktoś z rodziny, jak byliście tam, słuchajcie, na tych wszystkich świętych, może ktoś miał do was wyrzuty, strzelce. A, nie przyjeżdżacie do domu, a wiadomo, strzelec to jest obywatelem świata. Kochani, i tak może być, że dojdzie do porozumienia, dojdzie, słuchajcie, do jasności, do wyjaśnienia sytuacji. Tutaj mamy dwie, dwa miecze. Tak, słuchajcie, kochani, kolejne dwa miecze, że albo wy podejmiecie decyzję, ktoś podejmie decyzję na temat bycia w związku, może wchodzenia w jakieś interesy, biznesy i wy, wy będziecie wiedzieli, na czym stoicie. I może tak być, kochani, że ktoś, kurczę, no nie, nie do wszystkich to będzie, ale że ktoś może z wami tam, nie wiem, zerwać, tak może być. Ale pamiętajcie, że macie koło fortuny i głupca na najbliższą przyszłość, czyli przyjdzie do was coś nowego w to miejsce. To powiedzmy sobie tego rycerza kielichów. Rycerz kielichów to jest super energia, to przychodzi coś, czego... To przychodzi coś, Czego chcemy, czego potrzebujemy, już o tym myśleliśmy, zastanawialiśmy się i to przychodzi. Kwestia jest taka tylko, czy my będziemy z tego zadowoleni w stu procentach. Będziemy. Przy dziewięciu kielichach jesteśmy zadowoleni z tego, co do nas przychodzi. <laughs> Strzelcy jest okej, jest okej. Dobra. Pamiętajcie, żeby nie być zbytnio naiwnym, nie? Przy tych dziewięciu kielichów, ale to jest zadowolenie. Także będziecie się cieszyli z tego, co tam do was przyjdzie jako niespodzianka. I dwa kielichy to jest miłość, to jest dogadanie się, to jest pojednanie. Także może rzeczywiście przyjdzie do was, może oświadczyny, albo słuchajcie, przyjdą do was przeprosiny, oświadczyny. Aha, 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 jakieś miłe słowa. Siedem buław i tu mamy kochanków, kochankowie. No może ktoś tam się pokłócił ze swoją ulubioną osobą, ale dojdzie do porozumienia, dojdzie do naprawy tych relacji, kochani, jest ok i wtedy ruszycie, słuchajcie, na, na nowy etap waszego wspólnego życia. Tak, ktoś się będzie bronił, wy się będziecie bronić, może ktoś będzie was atakował, a i będziecie się bronić skutecznie. Kochani, jest ok. Jest ok. <laughs> Dobra, kochani, e, praca, finanse, praca, finanse dla strzelca na przyszły tydzień, praca, finanse dla strzelca na przyszły tydzień. Mhm. Ua. Już chcecie coś zakończyć, no. Już chcecie jakiegoś zakończenia, jakiejś jasności i to przyjdzie. Pewnie razem z tą pełnią, no. Praca, finanse, dziesięć, kolejna dziesiątka. Tu dziesięć, tu dziesięć. Kochani, dziesięć buław, czyli jest dużo roboty, będzie się działo, dokładacie sobie tylko tej pracy. Yy, słuchajcie, mm, wyluzujcie trochę w, ty, w tym tygodniu, co? Tu mamy króla buław, bo sytuacja przy dziesięciu buławach mamy jeszcze energię, żeby pracować, żeby coś tam, słuchajcie, działać, ale tu już są resztki, tu już są resztki. I później przy, tej, przy tych dziesięciu buławach, słuchajcie, możemy zachorować, wiecie, możemy nie mieć siły, mm, także, słuchajcie, pracujemy, ale nie aż tak, słuchajcie, na full. No. Dwa pentakle, tak, słuchajcie, no, jakaś, może macie dwie prace i słuchajcie, może macie dom, rodzinę, może macie jakieś dwie sytuacje, które musicie, słuchajcie, um, obrabiać w tygodniu, w tym tygodniu, w pracy, w finansach, no. I tak jak powiedziałam, mamy siłę, żeby robić to, żeby żonglować, słuchajcie, tymi różnymi zadaniami, um, tak zwany multitasking, prawda, ale kochani, um, nie na długo, nie na długo, przy dziesiątce buław, przy dwójce pentakli dajemy radę, ale już niedługo. Niedługo będzie trzeba wziąć wolne. Trzy miecze. Tak, kochani, słuchajcie, może tak będzie, że podejmiecie decyzję, pozbędziecie się czegoś z pracy, może jakiś, tak, może jakiegoś projektu, albo może tak być, że będzie wam zabrany jakiś projekt, wiecie? Król Pentakli, nie, nie będzie wam zabrany. Mamy cztery buławy, będzie świętowanie w pracy. Ja myślę, że po prostu dacie radę w pracy, prawda? I w finansach, i będzie na wasze, ale y, ogromny wysiłek w to pójdzie. Także uwaga, kochane strzelczyki, nie spalajcie się za bardzo w robocie, dobra? E, kochane strzelce, jaka, jaka jest zatem rada bądź wynik na ten tydzień, który wydaje się być bardzo, bardzo taki Sin, jak sinos, sinosui, o Boże, co ja tu chcę powiedzieć, jakieś mądre słowo, ale nie wyjdzie mi, nie, kochani. Ups and downs, co? Mhm, taki emocjo-, emocjonalny, dużo tych emocji, ale też tak trochę takich negatywnych też emocji, słuchajcie, i dużo w ogóle pracy, roboty i dużo będzie się działo. No. I dwa pentakle to jest rada. No, słuchajcie, kochani, drugi raz pojawią nam się dwa pentakle, także strzelce pracują ciężko. Tu mamy dwa miecze. No, kurde, jakaś... Po pierwsze, po pierwsze strzelce, w tym tygodniu, tutaj mamy to dziesięć mieczy, może jeszcze całkowicie nie dojdzie w tym tygodniu do jakiegoś porozumienia, do jakiejś... Em, do wyjaśnienia spraw. Może nie dojść w tym tygodniu, wiecie, ale dojdzie, <laughs> dojdzie. Bo macie na przyszłość, macie tego głupca i słuchajcie, macie osiem pentakli i koło fortuny. W tym tygodniu może jeszcze nie. I słuchajcie, i przy tej dwójce buła, przy tej dwójce pentakli musimy, kochani, wy musicie ostrożnie tą waszą energię mm, mm, pożytkować, zużywać. Wiecie, żebyście nie wylądowali, kochani, gdzieś e, e, zupełnie flat out, czyli słuchajcie, bez, bez energii, a wy, ja widzę, że tu chcecie zakańczać rzeczy i wielkie rzeczy do was też idą, musicie mieć energię, także słuchajcie, e, pamiętajcie o odpoczynku i pamiętajcie, że długo nie wolno, nie dacie rady tak długo żonglować też. Pojawiły nam się tutaj te dwa miecze. Pamiętajcie, że może będziecie musieli podjąć decyzję w tym tygodniu, bądź decyzja zostanie za was podjęta w tym tygodniu i może nie będziecie szczęśliwi aż tak za bardzo, ale pamiętajcie, na przyszłość macie dobre karty. Także, aha, no i strzelczyki to jest jeden tydzień, także zobaczymy, no. <sighs> Boże, wszystko będzie okej. Dzięki serdeczne, strzelce. Pozdrawiam, pa pa!